Witajcie w podsumowaniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Podsumujemy sobie oczywiście wszystkie wyswietlenia, subskrypcje, TikToka, Instagrama, wszystko, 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 kilometry, ile czego było. Ciekawi odcinka, no to oczywiście zapraszam bardzo serdecznie, rozsiądźcie się wygodnie, no i smacznego. Dobrze, więc tak, jeżeli chodzi o YouTube'a, no to jeżeli chodzi o wyswietlenia, no to wyświetleń, moi kochani, od pierwszego stycznia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku uzyskaliśmy ze wszystkich źródeł, mówię tutaj o shortach oraz filmach, uzyskaliśmy jedenaście milionów dwieście piętnaście tysięcy dziewiętnaście. Także jest to ogromna, ogromna ilość. Jeżeli chodzi o subskrypcje, no to oczywiście przybyło w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku dziesięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwóch subskrybentów. No oczywiście wiadomo, utracone subskrypcje też są, bo to przez cały rok utraciliśmy tysiąc pięćset dwadzieścia osiem subskrypcji. Ogólna liczba subskrybentów, którzy subskrybują kanał, no to jest oczywiście dwanaście tysięcy siedemset jedenaście subskrybentów. No i to są oczywiście dane na dzień piątego stycznia dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Jeżeli chodzi o inne statystyki, no to z takich ciekawszych statystyk, no to mogę Wam pokazać, że na przykład treści, które publikowaliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, takie jak na przykład filmy, no to wygenerowały sto siedemdziesiąt tysięcy sześćset wyświetleń. Sporo. Jeżeli chodzi o shorty, no to shorty za dwa tysiące, za dwa tysiące dwudziesty czwarty rok wygenerowały jedenaście milionów, e, wyświetleń. Polubień wygenerowały dwieście czterdzieści osiem tysięcy. Shorty dały też dziewięć i pół tysiąca ponad subskrybentów, także naprawdę dużo. Filmy wygenerowały, te vlogi, te jakieś poradniki, te inne, wygenerowały tak naprawdę, hmm, tylko czy ja jestem w stanie to zobaczyć? Chyba nie. No nie jestem tego w stanie zobaczyć, ale no mówię, wyświetleń jest sto siedemdziesiąt tysięcy, także naprawdę, naprawdę, naprawdę nieźle. Jeżeli chodzi o zarobki, to rok dwa tysiące dwudziesty czwarty wygenerował ogromną, ogromną sumę, która wynosi, YouTube i tak się nie opłaca, lepiej iść na etat.
Brawo!
Także tyle Wam powiem. A przy okazji, jeżeli chcecie mnie jakoś wspierać, no to można mnie wesprzeć na YouTubie. Są tam różne progi, wsparcie kanału. Oczywiście wszystko, co, co jest zarobione na YouTubie, no to idzie na rozwój. Między innymi mikrofony, statywy, jakieś kamery i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także te pieniądze nie idą, nie idą na marne. Dobra, przechodzimy teraz do TikToka.
Dobiłem się do TikTokowych wyświetleń. No i teraz tak, na TikToku generalnie udało mi się, udało się nam tak naprawdę wbić około jedenastu milionów wyświetleń. Polubień zdobyliśmy na TikToku około trzysta dwadzieścia siedem tysięcy, to jest około. Do tego komentarzy około dziesięć tysięcy, udostępnień treści oraz profilu trzydzieści jeden tysięcy. No i jakby tych obserwujących, obserwujących na TikToku udało się zebrać osiemnaście tysięcy pięćset sześćdziesiąt siedem za rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Na Instagramie nie udało mi się dojść do tych statystyk, bo tam jest wszystko do dziewięćdziesięciu dni wstecz. Ale na Insta jest trzynaście tysięcy sto obserwujących, wyświetleń to tam będzie, myślę, że koło no co najmniej dziesięciu milionów, bo niektóre treści się klikały po dwa miliony, po milion trzysta, także tam naprawdę, naprawdę sporo. Ale jeżeli chodzi tak naprawdę o dwa tysiące dwudziesty czwarty, to najbardziej zależało nam oczywiście na YouTubie i YouTube się fajnie wybija. Ale jeszcze jest najważniejsza statystyka, którą jest liczba przejechanych kilometrów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i teraz tak, formalnie, jak się przesuniemy do stycznia, no to pierwszy wyjazd miałem, e, kiedy on był w ogóle? Czekajcie, sprawdzę i do Was wrócę. A więc tak, ruszyliśmy tak naprawdę w trasę dopiero w lutym. A dlaczego?
Dlaczego?
Jak dobrze pamiętacie, mieliśmy remont i wtedy ruszyliśmy w pierwszą trasę i teraz tak. E, przejechanych kilometrów mieliśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim, znaczy ruszaliśmy w dwa tysiące dwudziestym czwartym w lutym z przebiegiem pięćset cztery tysiące sto trzynaście. No i tak naprawdę skończyliśmy trasę, no na ostatnim vlogu, jak widzieliście, a tylko nie mam zapisanej, zapisanych kilometrów, mam gdzieś zdjęcie, muszę w telefon zajrzeć. Dobra, znalazłem, a więc tak, yy, końcowy przebieg na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to jest minus sześćset dwa tysiące sześćset dwadzieścia jeden. Daje nam to łączną liczbę kilometrów o wyniku, i to jest ciekawe, tylko dziewięćdziesiąt osiem tysięcy pięćset osiem kilometrów. Ale to tylko dlatego tak mało, no bo w lutym dopiero ruszyłem. Jak ruszył w styczniu, tak jak w tym roku będę ruszał, to by było na pewno lepiej. Także kilometrów dziewięćdziesiąt osiem tysięcy, nie jest źle, mogłoby być lepiej. Subskrypcje na YouTubie ponad dwanaście tysięcy, na Instagramie ponad trzynaście tysięcy, na TikToku, na TikToku ponad osiemnaście, prawie dwadzieścia tysięcy. Myślę, że nie jest źle. No i teraz tak, trochę nas nie było, no bo wiadomo, okres przedświąteczny, więc nie ma jak jeździć. Ale wracamy tak naprawdę w trasę po Trzech Króli. Może środa, może czwartek, także już będzie wtedy vlog kręcił, będzie się nagrywał. No i kiedy, co, jakie treści się pojawią. Na pewno w poniedziałek albo we wtorek pojawi się shorcik.
Nowy z Halinką, tak jak wybraliście. Także będę chciał coś dzisiaj nagrać i to za chwilę będę się brał za robotę. No i vlogi oczywiście co niedzielę standardowo, kolejny rok. Aha, i jeszcze najważniejsza statystyka. Ile myśmy wypuścili w tym roku vlogów? Bo tego nie wiem. Czekajcie, treści. Wejdźmy. Mamy opublikowanych filmów. A tu mam statystyki jeszcze inne. Opublikowane treści w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, no to mam tak, filmy sześćdziesiąt pięć vlogów i tych poradników, shortów sześćdziesiąt. Transmisji na żywo jedna. Także tak. Tak to wygląda. No to co? To tyle. Nie przedłużam. Myślę, że w środę będziemy dalej nagrywać te filmiki na szlaku, ale będę opowiadał bardziej przygody, które stały się jeszcze, jak woziłem maszyny rolnicze i jak pracuję w tej firmie, w której obecnie pracuję, będą też przygody, bo też się działo. Jak skończymy tą serię, no to oczywiście zaczniemy długo wyczekiwany serial, miniserial z Halinką, młodym spedytorem, szefem oraz Waldkiem. Postaram się coś nagrać jeszcze dzisiaj albo jutro. No i zobaczymy, jak to się przyjmie. Pierwszy odcinek wypuszczę niedługo. A tymczasem żegnam się z Wami. Szczęśliwego nowego roku. No i spokojnej niedzieli oraz poniedziałku. Także trzymajcie się. Na razie, cześć.